Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Gorąco i serdecznie witam i pozdrawiam widzów telewizji Trwam oraz słuchaczy Radia Maryja w drugą sobotę czerwca. Na początku przepraszam za mój głos, ale to spowodowane przeziębieniem, jakie przechodzę. Wczoraj przeżywaliśmy rocznicę drugiego objawienia Matki Bożej w Fatimie, które miało miejsce właśnie 13 czerwca 1917 roku. Posłuchajcie, co wtedy powiedziała Matka Boża do Hiacynty, Franciszka i Łucji. A w ten sposób relacjonowała to siostra Łucja, obecnie już służebnica Boża. Po odmówieniu różańca zobaczyliśmy Matkę Bożą. Czego pani sobie życzy? Zapytałam. Chciałabym, abyście przyszli tutaj 13 następnego miesiąca, abyście codziennie odmawiali różaniec i byście się nauczyli czytać. Wtedy wam powiem, czego sobie życzę. Poprosiłam o uzdrowienie jednego chorego. Jeżeli się nawróci, będzie wyleczony w ciągu roku. Chciałabym też panią poprosić o wzięcie nas do nieba. Tak, Hiacyntę i Franka niedługo zabiorę, ale ty zostaniesz tutaj jeszcze przez jakiś czas. Pan Jezus chce się tobą posłużyć, aby ludzie więcej mnie poznali i pokochali. On chce wprowadzić na świecie nabożeństwo do mojego niepokalanego serca. To ja zostanę tutaj zupełnie sama? Zapytałam zatroskana. Nie, moja córko, ty będziesz wiele cierpiała, ale nie bój się. Ja ciebie nigdy nie opuszczę. Moje niepokalane serce będzie twoim schronieniem i drogą, która zaprowadzi cię do nieba. Wypowiadając te ostatnie słowa, Matka Boża rozłożyła ręce i dała nam zobaczyć blask bardzo jasnego światła. W promieniach tego światła poczuliśmy się jakby zanurzeni.
Franek i Hiacynta zdawali się znajdować w świetle unoszącym się ku niebu, a ja w świetle rozchodzącym się po ziemi. Przed dłonią prawej ręki Matki Bożej znajdowało się serce opasane cierniami. Zrozumieliśmy, że było to niepokalane serce Maryi, znieważane przez grzechy ludzi. Serce, które domaga się pokuty i zadośćuczynienia. To właśnie był opis objawienia Matki Bożej w Fatimie. Weźmy sobie te słowa Maryi do serca. Maryja tutaj po raz drugi prosiła o to, by codziennie odmawiać różaniec. To wezwanie ponawiała w każdym swoim orędziu. Dlatego Matka Boża i do każdego z nas mówi i prosi, byśmy odmawiali codziennie różaniec święty. Odpowiadajmy na to wezwanie z radością, z miłością w sercu, zachęcając również innych do tej modlitwy, szczególnie naszych najbliższych, ale także koleżanki i kolegów, tych wszystkich, z którymi się spotykamy, aby właśnie wynagradzać niepokalanemu sercu Maryi za wszystkie grzechy, zniewagi, bluźnierstwa, za tych ludzi, którzy swoimi grzechami zadają ból sercu Matki Bożej. I błagajmy także o pokój na świecie, o pokój w sercu każdego człowieka. Jutro przeżywać będziemy w Kościele uroczystość Trójcy Przenajświętszej. Wyznajemy w tym dniu szczególnie tę prawdę o tym, że Bóg jest w Trójcy Świętej jedyny. Jest jeden Bóg w trzech osobach. I w imię Trójcy Przenajświętszej, w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego, każdy z nas został ochrzczony. Także każdego dnia czynimy znak Krzyża Świętego, rozpoczynając również każdą modlitwę. W ten sposób wyznajemy naszą wiarę. Oddajemy cześć Trójcy Przenajświętszej.
Dlatego chcemy żyć każdego dnia tą prawdą, uwielbiając Boga w Trójcy Świętej Jedynego i dziękując Bogu Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu za wszystko, co otrzymujemy każdego dnia, za wszystkie łaski, za Boże działanie w naszym życiu. 19 czerwca, czyli w czwartek, przeżywać będziemy z kolei uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa, czyli Boże Ciało. W tym dniu będziemy w szczególny sposób dziękować Jezusowi za dar Jego obecności w Najświętszym Sakramencie, za dar Jego ciała i krwi, które przyjmujemy podczas każdej mszy świętej, za to, że Jezus przychodzi w ten sposób do naszych serc, jest obecny w nas. Ale Jezus w tym dniu, w Najświętszym Sakramencie, będzie szedł ulicami naszych miast, naszych miejscowości. On chce być blisko każdego z nas. Chce błogosławić naszym rodzinom, naszym domom, mieszkaniom. Chce być wszędzie, tam, gdzie my jesteśmy na co dzień, gdzie przebywamy. On chce być obecny również we wszystkich sprawach naszego życia. Chce pobłogosławić każdemu człowiekowi. Dlatego Jego obecność na ulicach naszych miast jest niesamowitym darem, wielką łaską dla każdego. Natomiast my, uczestnicząc w tej procesji, wyznajemy naszą wiarę, oddajemy cześć Jezusowi ukrytemu w Najświętszym Sakramencie. Ale to również jest taki moment zastanowienia i refleksji dla tych, którzy rzadko albo wcale nie przychodzą do kościoła, nie uczestniczą we mszy świętej. Pan Jezus zaprasza każdego do kościoła. On czeka na nas codziennie. Czeka w tabernakulum, w Najświętszym Sakramencie.
On chce w Komunii Świętej przyjść do naszych serc. Dlatego zachęcam Was, abyście, jeżeli tylko możecie, nawiedzali jak najczęściej Kościół, modlili się przed Najświętszym Sakramentem, żeby Pan Jezus nigdy nie był sam, ale żebyśmy przychodzili do Niego ze wszystkimi naszymi sprawami, naszymi radościami i smutkami. On chce obdarzyć nas wszelkimi łaskami na ten czas, jaki przeżywamy. Dlatego zapraszajmy Go nieustannie do naszego życia, do naszego serca. Niech On działa, niech On nas uświęca. W minionym czasie przeżywaliśmy dwa regionalne spotkania podwórkowych kół różańcowych dzieci. Pragnę podzielić się z Wami krótką relacją z tych spotkań, a także podziękować tym wszystkim, którzy przyczynili się do ich zorganizowania. I tak 1 czerwca nasze spotkanie odbyło się w parafii Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Mstowie, w archidiecezji częstochowskiej, parafii prowadzonej przez księży kanoników regularnych laterańskich. To spotkanie odbywało się z okazji Dnia Dziecka, a więc najpierw rozpoczęło się modlitwą różańcową, Eucharystią, a później był radosny festyn rodzinny w ogrodach klasztornych. Pragnę z całego serca podziękować księdzu biskupowi Antoniemu Długoszowi za jego obecność wśród nas, za przewodniczenie Eucharystii, wygłoszoną homilię i wspaniały, radosny koncert. Dziękuję księżom kanonikom regularnym laterańskim, którzy zaprosili nas do tej parafii na to spotkanie, za przygotowanie całego tego pięknego spotkania. Szczególnie dziękuję proboszczowi, księdzu Pawłowi Greniowi. Dziękuję również ojcu Piotrowi Detlafowi, opiekunowi podwórkowych kół różańcowych, który był razem z nami. I wszystkim dzieciom, które tak licznie przybyły z Mstowa, z okolic, z całej archidiecezji częstochowskiej, a także opiekunom, bo przecież bez opiekunów dzieci same nie mogłyby przybyć. A drugie nasze spotkanie odbywało się w Ełku 7 czerwca, czyli tydzień temu, w sobotę. To spotkanie odbywało się podczas uroczystości zakończenia peregrynacji obrazu Matki Bożej Jasnogórskiej w diecezji ełckiej. Bardzo serdecznie dziękuję księdzu biskupowi Jerzemu Mazurowi, ordynariuszowi diecezji ełckiej, za zaproszenie członków podwórkowych kół różańcowych do udziału w tak wspaniałej uroczystości, podczas której jako wspólnota skupiająca szczególnie dzieci mogliśmy zawierzyć siebie Matce Bożej Jasnogórskiej, zawierzyć całe nasze życie, nasze rodziny i naszą wspólnotę, aby Maryja prowadziła nas zawsze do Jezusa, abyśmy mogli wzrastać w wierze i żeby ona nam wszystkim nieustannie wypraszała potrzebne łaski i chroniła przed wszelkim złem. Natomiast uroczystej Eucharystii przewodniczył i Słowo Boże wygłosił ksiądz kardynał Stanisław Dziwisz. Również w czasie tej uroczystości obchodzona była rocznica, 15. rocznica wizyty Ojca Świętego Jana Pawła II w Ełku. Było także uroczyste nadanie i wybranie patronem miasta Ełku właśnie świętego Jana Pawła II. Również diecezja otrzymała relikwię świętego Jana Pawła II, a więc szczególny czas, w którym dane nam było uczestniczyć, za co z całego serca dziękuję. Na zakończenie pragnę gorąco i serdecznie zaprosić Was na wielkie wydarzenie, jakie przed nami już za tydzień, w niedzielę 22 czerwca.
16. Ogólnopolska pielgrzymka podwórkowych kół różańcowych dzieci na Jasną Górę. Kto może, niech jeszcze się mobilizuje, aby było nas jak najwięcej u tronu naszej Matki i Królowej, byśmy mogli przeżywać wspólnie radość, trwać przy Maryi, na modlitwie, śpiewie, tańcu i podziękować Maryi za to, że możemy tworzyć taką wspólnotę, że możemy być razem, że możemy służyć Matce Bożej, że możemy apostołować. I przede wszystkim będziemy dziękować za świętego Jana Pawła II, który był honorowym członkiem naszej wspólnoty. Hasło naszej pielgrzymki Totus tuus, cały Twój Maryjo, bo za świętym Janem Pawłem II pragniemy całe swoje życie zawierzyć Matce Najświętszej. Niech więc nikogo nie zabraknie. Pamiętajcie, niedziela, 22 czerwca. Spotykamy się na Jasnej Górze już od godziny 11. Bardzo dziękuję za wysłuchanie dzisiejszej audycji. Do zobaczenia i do usłyszenia za tydzień. Z